Mieszkania. Tu jest wejście codzienne. Tu byłaby klatka na dole. Proszę zwrócić uwagę, jak jest cicho. A to jest Śródmieście Warszawy. Ciemno teraz, ale widać tą panoramę. Nie wszystko się świeci. I postoję chwilę, żeby było słychać, czy jest cicho, czy nie. Słychać. Idziemy do mieszkania. Tak duży jest balkon. Wyposażone, mikrofala albo takie rzeczy. Wiadomo, że zmywarka. To jest bardzo ładnie wykończone. Lodówka to jest właśnie taka kanapa, telewizor, stoliczek. Tu sobie wejrzymy przez okno. Tu jest okien dostatek. I tu jesteśmy na ulicy Prostej. Panoramka. Cisza, spokój. A tam jest Jana Pawła. Tak. Przedpokój, szafa, tu drzwi wejściowe, wideofon, łazienka. Tak. Druga szafa i sypialnia. Duże łoże, bardzo duża szafa, rozsuwana i również okna na stronę prostej. Bardzo przytulnie. Nowe mieszkanie pachnie świeżością. I jeszcze na klatkę. Światło zapala się samo. Jest fotokomórka. Jeszcze do windy. Tak. Wykończone już bez drewna. Proszę bardzo.